Lecimy dziś na Gdynię. Po drodze jeszcze do Ostrołęki zalecimy, tam zrzucimy 3 palety. A wiozę dziś mrożonkę na minus 20. Także trochę mi zeszło na załadunku, musiałem zbić temperaturę. Rozmawiałem z prezesem i tutaj z kierowcami na załadunku i stwierdziliśmy, że jednak mimo tego, że taka temperatura dzisiaj, prawie 30 była w dzień, to i tak troszeczkę za długo ta moja chłodnia zbija. Także jak wrócę z trasy, to prezes ma sprawdzić, porównać z tą nową naczepą, z tą moją i ze swoją te zbijanie temperatury. Ewentualnie postawi ją na serwis, żeby tam zobaczyli, co się dzieje. A ja przeglądałem YouTube Studio i znalazłem jeden film, taki surowy, ale myślę, że wrzucę jednak. Niech ktoś wskoczy na kanał. I rozmawiałem z synem, to mówił, że na kompie jeszcze jest jakiś film do zmontowania, także postaramy się Wam coś wrzucić.